Dzień dobry, dzień dobry. Ja tylko na chwilę po moją buteleczkę, bo muszę się z rana napić. I uciekam. Cześć wam, cześć wam raz jeszcze. Jestem już teraz poza lodówką i powiem wam, że uwielbiam te poranki. Uwielbiam zaczynać dzionek od po prostu kelona. Nie wiem jak ty, ale ja uwielbiam pić. Dostaję takiego kopa. Kiedyś piłem coś innego i kopa nie dostawałem. Dzisiaj po czymś takim dostaję takiego kopa, że ho, ho. Już ci mówię, co to jest. Wczoraj mówiłem o butelce czarnej, dzisiaj mówię o butelce białej, bo mamy za oknem dzionek. Ja też koszulkę ubraną biało-czarny, także nie wiem, czy się wam podoba, mi się podoba. Słuchajcie, co to daje? Dodaje mi to kopa, dodaje mi to energii, oczyszcza mu organizm, pomaga utrzymać prawidłową wagę ciała, co jest bardzo ważne, wspomaga serce, także jak też masz problemy tam z sercem, wyzwania, to też warto się tym zainteresować. Przyczynia się do oczyszczenia organizmu i wiele, wiele, wiele innych. A co ma w środku? Owoce noni, czarny bez, aloes, rokitnik, głóg, lucerna siewna. To jest kilka tylko elementów tych składników, a jest ich tutaj 13, tak jak wspominałem wczoraj. Ode mnie to wszystko. Dzięki za oglądanie, miłego dzionka. Pozdrawiam serdecznie. Ja wracam do lodówki.